Wpadnij do Ostródy.
Czekamy właśnie na Ciebie.
Powiedz tak przygodzie.
Weź przystań.
Przystań Młodych!
Bo warto pytać o swoje powołanie, by móc ogarnąć, co jest w Bożym planie. Bo warto się modlić i postawić pytanie, by móc się mierzyć z życiowym zadaniem.
Muszę przyznać szczerze, całkiem bez kitu. Jestem z tych typów, dla których Bóg jest największym z V I P-ów. Nie wyskoczyłem jak z konopi Filip. Myśmy od lat nawiki kleili, nigdy nie. Hałas, stres, ciągły wyścig, ciągły bieg. Złe myśli won, precz, na luzaku bądź ponad. Kochaj brata, kochaj Boga, swego ducha prowadź stan równowagi. Bóg to Pan, który nas bawił zawsze nad problemami. Relaks, odpocznij, weź odbij spoko luz. Po co ten pościg, miejsce nerwów, moc miłości, dbaj o ducha w trudach, próbach, nauka gruba. Słuchaj, módl się, kochaj, każde zło z nim pokonasz, wbijać w to.
Ktoś z Was mógłby zapytać, dlaczego Przystań Młodych? Kiedy rozejrzymy się w naszym regionie, widzimy, jak wiele jest pięknych jezior, pięknych przystań, więc nawiązujemy do tego, co jest dla nas tutaj w regionie cenne, dla, do piękna przyrody. Ale tak naprawdę chcemy też sięgnąć trochę głębiej, do takiej przystani duchowej, gdzie można zatrzymać się, pomyśleć, podjąć głębszą refleksję, a może przede wszystkim spotkać się z Bogiem. Właśnie w Ostródzie chcemy Ciebie zaprosić, abyś przystał w swoim życiu, abyś podsumował to, co było i może dostrzegł piękno relacji z Bogiem. Dlatego przycumuj do nas, nie może Ciebie zabraknąć.